Szykujcie się na niezłą jazdę. Zebranie intergalaktycznego przymierza złych czarnoksiężników.
No, dzień dobry. Mam dobre wieści. Znalazłem wioskę smerfów. Jeszcze trochę i wszechświat na zawsze pogrąży się w mroku.
Jasne. Akurat.
Jak śmiesz! O!
Jedziesz, papo!
Smerfetka.
Co to jest?
Nie!
Oj, chyba zasmerfiłem się w gadki. To koniec!
I Paramount Pictures.
Musimy uratować papę!
Niech zgadnę. Papa Smerf ma kłopoty. Szturmujemy twierdzę Razamela i nie bierzemy żadnych jeńców. Nie licząc papy. No jego zabierzemy.
Everybody know what the game to do.
A pomogą nam
Chill with you.
sprytokłaczki.
Sprytokłaczki?
Hej! Co, co one mówią?
Już wkrótce.
Jeśli nie powstrzymamy tych czarnoksiężników, nadejdzie koniec świata!
Ej, poważnie, dźwiękowiec wrzuć wsteczny.
Jesteś gotowy?
No ba!
Nadchodzi.
Zaraz walniemy w glebę!
Niebieska Eksplozja emocji.
Toron!
No chodź!
Tak nie wolno!
Jak chcecie żyć, to się złapcie!
No teraz to się wkurzyłem!
Żegnajcie, Smerfy! Na zawsze! <laughs> A, o, ja. Ua.
No i wypalił się biedak.
Smerfy. Wielki film. Wkrótce w kinach.